Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Konrad, a to jest pierwszy filmik z Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. No to tak, wyprowadziłem wszystkie maszyny, żeby pokazać, czym będę jeździł na tej gospodarce. Zacznijmy od Ursusa, jest to Ursus dwanaście dwadzieścia cztery. On jest bardzo dobrze zrobiony, chociaż nie posiada takiego czegoś jak... Nie da się na przykład zamknąć tu drzwi, ani otworzyć dachu, klapy dachu. To jest po prostu podstawowy skrypt. To jest Ursus T trzysta sześćdziesiąt. To już jest trochę lepiej zrobione. No. Lepiej brzmi. No. To jest Bizon Z pięćdziesiąt sześć. Jest bardzo dobrze zrobione. No, nie mogłem, mogłem, nie wyobrażałem sobie, że tak można dobrze zrobić mod. Wszystko pięknie działa. Czyściutko. Header oczywiście. Też dobrze zrobiony. Wszystkie tutaj te koła pasowe, te, te łańcuchy, wszystko pięknie pracuje. Przyczepa jak przyczepa. Bez szału. Siewnik. Też bez szału. Prasa Sipma. Troszkę się zapadło pod, pod teksturę, ale... No i brony. Trójki. Trochę rzeczy tu jeszcze brakuje, ale no. Podstawowe to, co powinno być, to jest. No to tak, z, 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 zawieźmy to do domu. No. Tak, weźmiemy przyczepę. Jestem jeszcze w ogóle nieogarnięty z tą mapą, więc jak, jeśli bym robił jakiś... Po prostu będę się gubił na tej mapie, bo nie, nie sprawdzałem w ogóle tej mapy. Przedtem jaką włączyłem, ale no. Postaram się jakoś zrobić to jak najlepiej, żeby to wyszło. Zostawimy sobie gdzieś tutaj. Na, <laughs> nawet nie ogarniam. No, to mapa jeszcze nie jest tak bardzo dopracowana, bo jeszcze nie da się otworzyć ani drzwi, ani nic. Nie da się nic zrobić. No ale...
No dobrze, to zostawmy sobie tą, tą przyczepę. Trochę to brzydko wygląda, ale no cóż. Jak się tak przejeżdża przez, przez te tekstury. Jest to ogólnie bardzo mała mapa, więc żadnych problemów to nie powinno być. Ale jest, jest las. Tartak gdzieś tu jest. Nie mam pojęcia gdzie. Powinien być tartak według mnie. A czy będzie, to nie wiem. Zawieźmy tę maszynę na gospodarstwo. No i zabierzmy się za, za żniwa, pierwsze żniwa. Położę sobie go tutaj. O. Ciągnikiem też tu wieźmy. Jeśli będę dychał albo coś takiego, to przepraszam was bardzo za to, ale no jest, no niestety jestem chory. Przez płot, a co się będę? To weźmy sobie prasę. Prasę. Okej. No niestety, ale mod się troszkę ślizga na tej drodze. Mówię o ciągniku oczywiście. Albo nie, tutaj sobie postaram się wjechać kombajnem. Więc prezent na razie, że gdzieś tu wjedźmy tym presem. Niech sobie stoi. Później zostawimy jakieś, zrobimy jakieś miejsce.
Dobrze, sobie tu stoi. My jedziemy jeszcze po brony. I zaczynamy, zabieramy się za kombajnowanie. Tak ogólnie mi się mod bardzo podoba. No ale się tak by nie mógł złapać przyczepności, patrzcie. Po prostu ślizga po tej drodze. Tak wygląda. No ale cóż. No to chyba po ziemniakach, te ziemniaki chyba uschły. Co, brony sobie tutaj zostawmy. Nie na wjeździe. Ale gdzieś tutaj blisko tego, bo nie mam pojęcia, gdzie to układać, bo to jest, to jest bardzo mała mapa. Nie ma za dużo miejsc, gdzie, gdzie można by to chować to wszystko. Ale cóż. No i co? Zaraz zabieram się za kombajn. Jak to pięknie wygląda. No i co? To od razu chyba będziemy jechali kombajnem na ten, na pole. Żeby skombajnować. Chyba tym polem się zajmiemy najpierw. Chyba tak. Mhm, tym polem się zajmiemy. To pięknie wygląda. Na razie nam jest zboże niepotrzebne. Yy, słoma jest nam na razie niepotrzebna, więc zrobimy sobie nasieczkę. No.
Więc tak, jeszcze dwa razy przejazd, no i powinno być zrobione. Wszystko te sita, jak ładnie pracują. Te koła pasowe też. Wszystko pięknie. No to jest pozycja stojąca. To też bardzo ładnie wygląda. No, na raz tego chyba nie weźmiemy, ale spróbujemy to wziąć. Odcinek nie będzie za długi, będzie trwał najwięcej dwadzieścia, maksymalnie dwadzieścia minut. A to jest pierwszy odcinek, więc nie będziemy tu się jakoś bardzo bawić. Nawet tu jest takie kółeczko, gdzie się sprawdza, ile jest zboża. No, no to pięknie idzie w górę. Tutaj tak gdzieś dziwnie pojechałem tu. No ale cóż. Teoretycznie to mógłbym sobie jeszcze coś kupić, ale mam te osiemdziesiąt pięć tysięcy. Nie, nie wezmę tego na raz. To jeszcze raz będę musiał jechać. Usuniemy sobie trochę, podniesiemy trochę motowidła. Nie wiem, lepiej to zbierało i podniesiemy sobie za nisko kosimy. O, teraz powinno być dobrze. Nie, teraz to za wysoko, okej.
No i idealnie jeszcze na raz tutaj przejedziemy. I będzie pole skoszone, skończone. O kurde. Przegapiłem. Jedziemy po przyczepę, bo już pełny, pełny kombajn już jest. Wystaje już tutaj. Co to brzydko wygląda. Ale dom kolizję ma włączone. Ale tylko dom. Nie, i niektóre drzewa też widzę, że mają. Troszkę sobie powiedziałem po zbożu. No i pięknie. Może to i wolno schodzi, ale no. To podjedziemy ciągnikiem. No, prawie dwie tony. My jedziemy dalej. No, możemy sobie zrobić, żeby motowidła szybciej jechały. I tak może być. No i jeszcze jeden przejazd. No i tu jest piękny las. Może kiedyś zajmiemy się wycinką.
Łąka. To jest pięknie to jest. No i jadę przejazd. Według mnie to cudownie wygląda. Aż nie mogę się doczekać Farminga dwa tysiące siedemnaście, bo to, to już będzie hit. Jeśli Farming dwa tysiące piętnaście tak ładnie wygląda. dwa tysiące siedemnaście jak będzie wyglądał, jestem ciekawy. No, już kończymy. No, już. No i koniec. Ten odcinek no praktycznie no już trwa siedemnaście minut, ale według mnie to jest fajny taki krótki odcinek, nie za długi. I sam raz. Więc lecimy sobie ciągnik. No i tyle. No dobra. No to komentujcie, subskrybujcie. No i do zobaczenia.